Koleżanki i koledzy, no, wspaniała Wigilia, jakie tłumy tutaj są. Bardzo się cieszę. Przepraszam za spóźnienie. Niestety tak to jest pod koniec roku, że w tej pracy samorządowej właściwie każdy dzień to jeszcze decyzje, jeszcze różnego rodzaju sprawy. Miałem posiedzenie zarządu i przepraszam za spóźnienie. Chciałem Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrowić przede wszystkim. To wielka radość, że tak licznie jesteście tutaj, jesteśmy tutaj zgromadzeni. To pokazuje, że Polskie Stronnictwo Ludowe to partia, to stronnictwo rodzinne. Najlepiej czujemy się rzeczywiście wtedy, kiedy jesteśmy razem, kiedy potrafimy gromadzić się, nie tylko zresztą przy okazji takich uroczystości, takich okoliczności. Słuchajcie, przed nami są święta, przed nami jest nowy rok. Oczywiście zamykamy, zawsze tak jest, że zamykamy ten czas poprzedni i otwieramy tą nową perspektywę, nowy rok. Te święta zawsze są dla nas też takim momentem pewnej refleksji, wspólnego spotkania i w tym gronie rodzinnym, najbliższym, ale też właśnie w gronie tej większej rodziny, rodziny ludowej. Chciałbym Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za ten rok dwa tysiące trzynasty, który mija. To był trzeci rok kadencji samorządu. To był też okres dość trudny. Nie będę dzisiaj przy tym świątecznym, świętecznym stole o tym mówił, ale to był naprawdę trudny rok z wielu względów, zwłaszcza dla samorządowców, dla budżetów naszych jednostek, dla tych zadań, które wypełnialiśmy. Dla samorządu województwa mazowieckiego, który reprezentuję, to był o tyle bardzo trudny rok, że y, ciągle mieliśmy problemy, z, zwłaszcza z niezbędnymi wpłatami na rzecz innych województw. Kończyliśmy, kończymy właściwie ten okres planowania finansowego na dwa tysiące siedem trzynaście. Pracujemy teraz nad nową perspektywą finansową Unii Europejskiej. Zabiegaliśmy na poziomie Brukseli o to, żeby Mazowsze miało specjalny status regionu przejściowego, po to, żeby rzeczywiście jeszcze tych środków wsparcia z poziomu Unii Europejskiej otrzymać taką odczuwalną ilość. Gdyby nie udało nam się doprowadzić do takiej nowej formuły regionów przejściowych, myślę, że to wsparcie byłoby znacznie, znacznie mniejsze.